Hej, cześć, siemanko, z tej strony Beta. Odpalamy sobie od razu na tym trybie, co wcześniej był. Nie mam nic nowego do odpalenia. Po prostu lecimy dalej. Dobra, weźmy to, daj poziom, daj poziom. Kurde, i teraz co by zagrać? Weźmy na wybuchy. Bo dawno nie grałem tak typowo. Syfon, fala uderzeniowa, czasowa. Czasowa by była w sumie git. Dobra. Dobra, spacja, poziom. No twoich osłon. Co lecimy, pytanie. Bo raczej nie ma nic na wybuchy, co nie? Jedną bardzo silną. To niby byśmy mogli polecieć na tego. Jak on się nazywa teraz? No tego kolegę naszego. Pójdźmy w strażnika. Dobra. Tutaj to. Level up. Regeneracja najpierw bym poszedł szczerze. Kurde, ja mogę nam to przeczytać, jak dokładnie to działa, ale jeżeli tak działa, jak myślę, czyli że jakby strzelamy na boki, dosłownie na boki. Ja zaś wolę bardziej celować. Lubię to celowanie. Dawaj, dawaj, dawaj. Oj. O, doleciało. No i to będzie mega dla nas. Kurde, nie, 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 nie. Dawaj, damy radę. Unik, unik, unik. Oj. Mega strasznie. Już myślałem, że to my tak naprawdę. Ale żebym się wystraszył. Chyba lecimy od razu dublet, szczerze. Wolę trzy pociski na granacie. Oj. O dublet może nie trafić się, bo jest dosyć rzadkie moim zdaniem. A tam to raczej szybko dostaniemy. Halo? Ej, myślałem, że dostaniemy level.
Aj. No musimy zwiększyć rażenie, no, zasięg tego wybuchu. Kwiat. Pytanie, jakby to zadziałało. Może rolnimy, może dostaniemy. Chyba tutaj nie mamy nic na granaty. Zasięg wybuchów, o. Lecimy. Tak średnio bym powiedział, ale może. O. Za 15% wybuchu. Why not? No się wiadomo, żebym wolał ten upgrade, żeby po prostu zwiększyć jeszcze bardziej. To było bardziej opłacalne dla nas. Ale no cóż poradzić. Jeżeli nie możemy tamtego, to chociaż to będziemy mieć. Oj. Dobra. Wykryto zagrożenie. Ojej. Będzie level? Chyba nie będzie level. Wolę się tutaj w rogu trzymać mniej więcej. Oj. No i cyk. Już po tej czarnej nowie. I przeciwnicy, halo. O. Szybko poszło, poziom. Wieżyczka, tak średnio bym powiedział. Ragan. Raczej wolał ten drugi, ale dajmy rola. Zasięg wybuchów, dobra. Później możemy na namierzanie pójść, żeby te granaty trochę latały do tych przeciwników. Oj. A, dobra. Oj. Dobra, to dostanie. Nie mamy poziomu. Oj. Kurde, mega mało HP mamy. Coś na HP potrzebujemy. Dobra, poziom jak najszybciej, regen. A, czyli mamy dwa poziomy, dobra. Co tutaj lecimy? Lecimy na namierzanie? Możemy pójść na namierzanie. Ej. Ej, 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 ej. Dobra. Nie, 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 nie. Halo, nie widzę. Kurde, nie widziałem, co się dzieje. Dobra, po prostu odpalmy jeszcze raz, nie ma co. Nowa gra.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj mamy to, a. Halo. No zagrajmy na coś innego. Na ten strumień możemy znowu spróbować niby. Może coś ciekawego trafimy na ten strumień. Aura, ale dajmy rola, może coś ciekawszego? Tak średnio bym powiedział. Jedynie ta czasowa. No, jeszcze nie czuję niczego innego ciekawszego. Dawaj, poziom. No ja lubię lecieć do tego nosiciela, ale chyba nie lecimy. Bateria? Może to o kurde. Dobra, chyba już wiem, co chcę lecieć <laughs> na tym. Wielkość? Nie, osłonę poproszę na początek może. I namierzanie jak najszybciej, kurde. Namierzanie na tym to będzie mega fajne. Dobra, ładnie. Namierzanie jak najszybciej. Na razie możemy się powstrzymać z wieżyczką, moim zdaniem. Dobra, ładnie. Szczerze nie, zmienimy zaraz chyba tą tarczę. Jeśli tą osłonę. Helisek tak średnio bym powiedział. Bariera. Sanktuarium, patrz, gdy twoja osłona cię chroni, tworzysz na polu bitwy duże sanktuarium, które powoli nadal cię chroni przed obrażeniami, ale osłony pochodzą z sanktuarium, a nie z ciebie. Egida, okej. Egida, musimy zapamiętać. Ja chcę to. Ale wtedy musimy na pewno, ja bym zamienił tą. Jakoś nie siada mi. Dobra. Nie wiem, to będzie... Okej. To będzie coś takiego. Jak jesteśmy przy tego, to spowalniamy jeszcze bardziej. Dawaj, dawaj, dawaj. Powiedz, że to będzie ten wystarczy. Halo, ja bym chciał jakiegoś level upa. Ale chyba najpierw musimy pokonać. Okay. Dobra, pokonaliśmy. To lecimy najpierw. Egida, to nie mam Egidy jeszcze. I co? 55 podstawowej osłony? Kusi, ale nie wiem. <clears throat> Weźmy. Weźmy osłonę najpierw.
Coś czuję, że osłona bardziej jest ważna. To jest spoko moim zdaniem. Egida, pytanie, Egida, tylko gdzie była Egida? Nie pamiętam, że gdzie była Egida. Wir, który zwiększa, bla bla bla. Weźmy to. Ulepszmy tą tarczę. I to chyba tyle na razie. Dobra, chodź tutaj. Oj. Na środek. Dobra, zniszczone. Ojej, nie zauważyłem. Wiem, że to jest wielkie, ale no nie zauważyłem po prostu, okej. Mamy to poziom. Kusi to, kusi, kusi, ja to uwielbiam. Bierzemy. Nie mogę. To jest zbyt piękne, żeby tego nie brać. <laughs> Dobra. Jakiś poziom? Chyba nie. Dobra, tutaj. Ojej. Halo, nie, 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 nie. Ja tam nie chcę się bugować. Nie, nie. Chyba nie mamy tutaj egidy dla nas. Chyba będziemy mogli wziąć zaraz to. Kurde, Egida, ja bym cię wziął, ale nie wiem, gdzie ty jesteś. Może weź na razie regen. Czy sprzymierzeniec? Podpalenie. Troll ostatni. To była Egida, co nie? Nie? Czemu myślałem, że to jest Egida? Dziwne. Bo to ona gdzieś indziej musi być. Dobra, mam pomysł. Weźmy po prostu... Tak, nie mam pomysłu, co mam wziąć. Jak z uzbrojenia są do dowolnej osłony, co? Dodaje efekt uzbrojenia osłony do dowolnej osłony, co? Ale okej. Nie, weźmy może najpierw namierzanie. Dawaj, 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 dawaj. Halo Snake, nie uciekaj. Dobra. Poziom mamy. A dalej nie wiem, co chodziło z tym tłumaczeniem. Dziwne mega. Pisze, no zdają obrażenia od eksplozji innym. Kuszące. To nie była Egida? Tutaj jest Egida, no. Dobra, mamy Egidę, to bierzemy Egidę. Snake. Halo? Ile on ma HP, co?
Czy to po prostu im większy, tym więcej HP ma, czy co? Dobra, tutaj mamy to. Salwa, szybki ogień. Szybki ogień wziął. Szybciej będziemy mogli rozwalać. A tutaj, halo, nie, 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 nie. Dobra, mamy to. Stabilizacja, tak średnio bym powiedział. Zwiększenie od wybuchu kusi, ale egida. Dobra, mamy to, co chciałem. Dobra, szkoda, myślałem, że trafi. Ojej. Dobra, mamy to. Chyba nie dostaniemy. Lilia spalająca, proszę. Szybko się tworzą aurę spalających pobliskich wrogów. Ale weźmy to. Szczerze. Później system ratunkowy. Jestem tego ciekaw. Dobra. Oj. Dalej mi czegoś musimy tutaj dodać. Odpalenie by było super. Dobra, dawaj szybko. Mamy to. To możemy dostać więcej pocisków bym wziął. Okej. Jakoś nie widzę tych pocisków więcej. Ale okej, czy coś? Naprowadzanie czy system? No raczej system, to nam może życie uratować. Dobra, tutaj teraz. A znając mnie, to na pewno się przyda. Dobra. I teraz lecimy potem małe. O, zaraz mamy poziom nawet już. Bierzemy to od razu. Dobra. Co to był za promień? Czy ja nie przeczytałem tego? Twój zasięg osłony staje się równy promieniowi sanktuarium, ale nie można go zwiększyć ani zmniejszyć za pomocą innych modyfikatorów. Zamiast tego twoje modyfikatory zasięgu osłony mają stoją przy 40% skuteczności. Ale nie ma nigdzie, że ten że strzela. Nie, ale szczerze chyba musimy zmienić. Bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A co jak mieć ten ognisty? Dobra, dawaj do środka.
Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 jeszcze tu. Dawaj. Kurde, było blisko, szczerze bym powiedział. Może dam radę to zniszczyć, szczerze. Dawaj, tak mało brakuje. A to jest to, że zniszczyliśmy te najgorsze punkty, najsłabsze punkty. Dobra, mamy to. No i sporo tego. Nasze małe minionki są zarąbiste. <laughs> Lubię je. Zasięg osłony raczej nie. Dopóki nie dostaniemy żadnej fajnej osłony, to raczej zostanę przy tej. Tak nic tam nie kusi, szczerze. Ale nie wiem. Okej. Moi nieulubieni. Nienawidzę ich. Halo. No bo jeszcze ich uniknij, co nie? Nawet przy tym, że ich spowalniamy, to ciężko ich uniknąć. Dobra. Dobra, tutaj jeszcze tego. A expa nie dostanę? Halo? Dobra, mamy expa. Alisa. Tak średnio bym powiedział. Wielkość. To szybkie, broń oblężnicza. No, to byśmy mogli dowalić po prostu. Szybkostrzelność mega się nam przyda. Dobra, ładnie. Jeszcze te. My chyba mamy wymaksowane namierzanie, jeżeli się nie mylę. Kurde, ale mi głos zacięło. <laughs> W sensie no. Uch. Czemu on tak dziwnie strzelił? Ale okej. Lecimy teleport mech. Lecimy pod to. Dawaj, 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 dawaj. Unik, unik, unik. Czemu nie pisze, co nas zabiło? Super modyfikator ublokowany, zaawansowana maszyneria. A to co to jest? No to chyba wiem, na co zagramy w następnym odcinku. Polecimy po prostu na konstrukcję. Więc dziękuję wam za oglądanie i bye.